Jak co roku wraz z nadejściem wakacji Kozienice stały się polską stolicą piękna. Wszystko za sprawą półfinału Miss Polski i finału Miss Polski Nastolatek zorganizowanych w naszym mieście już po raz szósty. W piątek dwudziestego czwartego czerwca punktualnie o dwudziestej drugiej na scenie Kozienickiego Amfiteatru rozpoczął się półfinał Miss Polski. Można go było oglądać bezpośrednio będąc w amfiteatrze lub na antenie T V cztery. Zgromadzonych powitała prowadząca imprezę Paulina Sykut-Jeżyna. Podczas piątkowego półfinału spośród czterdziestu dziewcząt z całej Polski wybrano dwadzieścia cztery kandydatki, które zakwalifikowały się do ścisłego finału Miss Polski dwa tysiące szesnaście. Dziewczyny wystąpiły na scenie w strojach kąpielowych, strojach dziennych, sukienkach koktajlowych i sukniach wieczorowych.
Oh, angel sent from up above. You know you make my world light up. When I was down, when I was hard, you came to lift me up.
W trakcie półfinału można było obejrzeć nagrane wcześniej materiały ze zgrupowania, prezentujące poszczególne dziewczęta. Były też pytania do kandydatek. Wszystkie panie z uwagą obserwowało kilkunastoosobowe jury. Oprócz osób bezpośrednio związanych z konkursami piękności, czyli między innymi prezesem konkursu Miss Polski Gerardem Parzutką von Lipińskim i właścicielem konkursu Miss Polski Missland Lechem Daniłowiczem, w jury zasiedli także przedstawiciele lokalnych władz, wiceburmistrz gminy Kozienice Małgorzata Bebelska i starosta powiatu kozienickiego Andrzej Jung, przedstawiciele firm związanych z regionem, w tym między innymi Piotr Walczak, prezes grupy Lactalis, przedstawiciele świata mody i laureaci wcześniejszych konkursów. Do finału Miss Polski zakwalifikowano dwadzieścia cztery dziewczęta. Jedną z nich wybrali widzowie. Wyłoniono też Miss Kozienic. I tak Miss Widzów została Judyta Zapęcka z Siedliska, a werdykt w sprawie wyboru Miss Kozienic ogłosili wiceburmistrz gminy Kozienice Małgorzata Bebelska i starosta powiatu kozienickiego Andrzej Jung.
Szanowni Państwo, serdecznie witamy telewizów, witamy Państwa. Cóż, wybór był trudny na jeden wieczór. Kozienice stają się stolicą piękna. Kandydatką Kozienic, dzięki naszej publiczności, której serdecznie dziękujemy, mieszkańcom gminy, ale i ziemi kozienickiej, powiatu kozienickiego, zostaje kandydatka z numerem dwadzieścia dwa, czyli Paulina Maziarz.
Bardzo jestem zaskoczona, ale też zadowolona, że będę mogła reprezentować to miasto.
Dlaczego zdecydowałaś się na udział w tym konkursie?
Wszystko zaczęło się od regionalnego konkursu, jakim był Miss Ziemi Radomskiej, gdzie miałam możliwość zdobyć pierwsze miejsce główne. I tak potoczyło się, że od ćwierćfinału aż do tego miejsca, jakim tu się znalazłam.
Atrakcją wieczoru były nie tylko piękne dziewczęta, ale także występy gwiazd Moniki Lewczuk i Sławka Uniatowskiego.
Who you are, where you've been, changed my life. If I have to stay, stay just where you are.
Dzień później, dwudziestego piątego czerwca, w amfiteatrze nad Jeziorem Kozienickim odbył się finał Miss Polski Nastolatek. W trakcie sobotniego wieczoru spośród dwudziestu czterech kandydatek wyłoniono tę najpiękniejszą. Zanim jednak ogłoszono werdykt, dziewczęta prezentowały swoje wdzięki w różnych stylizacjach, opowiadały o sobie, swoich zainteresowaniach i planach na przyszłość. Zgromadzeni na widowni mogli też obejrzeć nagrane wcześniej materiały ze zgrupowania prezentujące poszczególne nastolatki. Tu, podobnie jak dzień wcześniej, pretendentki do korony z uwagą obserwowało specjalnie powołane jury. Za tę najpiękniejszą wśród nastolatek uznano szesnastoletnią Patrycję Pabis z Masłowa. Koronę zwyciężczyni wręczyła Miss Polski Nastolatek dwa tysiące piętnaście Maja Sieroń.
Cała ta gala, całe to zgrupowanie było dla mnie wielką przygodą, na której bardzo dobrze się bawiłam.
E, a czy spodziewałaś się tego, że zostaniesz Miss Polski Nastolatek?
Absolutnie. Ten werdykt był dla mnie zaskoczeniem. Naprawdę, ale bardzo miłym zaskoczeniem.
Tytuł pierwszej wicemiss przyznano Aleksandrze Wilińskiej. Drugą wicemiss została Gabriela Wyszyńska. Tytułem trzeciej wicemiss uhonorowano Martę Lisowską, a czwartą wicemiss została Sandra Dorsz. Drugą wicemiss Gabrielę Wyszyńską tego wieczoru okrzyknięto też Miss Jowi, a informację tę ogłosił dyrektor marketingu strategicznego Lactalis Polska Aleksander Czepelewski. Gabriela nie kryła radości ze zdobytych tytułów. Co robić, żeby być Miss Jowi i drugą wicemiss? Jak to się robi?
Myślę, że najważniejszy jest uśmiech i żeby być radosnym i pewnym siebie i pokazać się z jak najlepszej strony. Była to dla mnie przede wszystkim dobra zabawa, ale też yy, pokazanie siebie z jak najlepszej strony i sprawdzenie siebie też.
Tego wieczoru poza pięknymi dziewczętami na scenie Kozienickiego Amfiteatru wystąpili także artyści Mateusz Ziółko i Kasia Moś. Całość poprowadził Kamil Baleja. Gospodarzami imprezy były Gmina Kozienice oraz Kozienicki Dom Kultury imienia Bogusława Klimczuka.
W poniedziałek dwudziestego siódmego czerwca w sali konferencyjnej Starostwa Powiatowego w Kozienicach odbyła się dwudziesta sesja Rady Powiatu Kozienickiego. Była ona okazją do złożenia odchodzącemu z dniem czwartego lipca na emeryturę Stanisławowi Kondei komendantowi powiatowemu Policji w Kozienicach podziękowań za wieloletnią współpracę. Podziękowania za współpracę i bezinteresowne niesienie pomocy otrzymał także przechodzący na emeryturę Witold Adamski, komendant gminny O S P w Kozienicach. Po otwarciu obrad, stwierdzeniu kworum i przyjęciu protokołu z ostatniej sesji zgromadzeni wysłuchali sprawozdania starosty Andrzeja Junga z prac zarządu, który od ostatniej sesji obradował cztery razy. Podczas tych posiedzeń zarząd zajmował się między innymi sprawami budżetowymi starostwa i jednostek organizacyjnych, podjął trzy uchwały w sprawie likwidacji pojazdu, który stał się własnością powiatu na podstawie orzeczenia sądu o jego przepadku, rozpatrzył wnioski i wyraził zgodę na dofinansowania w ramach środków zaplanowanych na promocję powiatu oraz w ramach środków pozaplanowych na doskonalenie zawodowe nauczycieli, wyraził zgodę na współorganizację jednego z etapów wyścigu kolarskiego. Zarząd zajmował się także sprawami szpitala w Kozienicach oraz sprawami z zakresu dróg. Ponadto zarząd pozytywnie zaopiniował wnioski burmistrza gminy Kozienice w sprawie budowy ulicy Długiej na odcinku od ulicy Osiedlowej do drogi powiatowej numer siedemnaście dwanaście W w miejscowości Ryczywół oraz w sprawie budowy drogi gminnej wraz z budową parkingów za blokami numer dziesięć, dwanaście i czternaście przy ulicy Lubelskiej w Kozienicach. Następnie przyszedł czas na rozpatrzenie sprawozdania z wykonania budżetu powiatu kozienickiego za dwa tysiące piętnasty rok oraz sprawozdania finansowego. Najpierw radna Janina Golik, przewodnicząca Komisji Rewizyjnej, wystąpiła z wnioskiem do Rady Powiatu w sprawie udzielenia absolutorium dla Zarządu Powiatu Kozienickiego za dwa tysiące piętnasty rok. Potem przedstawione zostały opinie Regionalnej Izby Obrachunkowej w Warszawie, Zespół Zamiejscowy w Radomiu. Starosta Andrzej Jung przedstawił opinię R I O w sprawie przedłożonego sprawozdania z wykonania budżetu powiatu za dwa tysiące piętnasty rok, zaś przewodniczący Rady Powiatu Kozienickiego Włodzimierz Stysiak w sprawie wniosku Komisji Rewizyjnej o udzielenie absolutorium Zarządowi Powiatu Kozienickiego. Po krótkiej dyskusji podjęte zostały uchwały. Uchwała w sprawie rozpatrzenia i zatwierdzenia sprawozdania z wykonania budżetu powiatu kozienickiego za dwa tysiące piętnasty rok i sprawozdania finansowego przyjęta została przy jednym głosie przeciw i trzech głosach wstrzymujących. Zaś uchwała w sprawie absolutorium z tytułu wykonania budżetu powiatu kozienickiego za dwa tysiące piętnasty rok przyjęta została przy dwóch głosach przeciw. Starosta podziękował za przyjęcie absolutorium, zaś przewodniczący Rady Powiatu podziękował pracownikom jednostek oraz starostwa za pracę, która przyczyniła się do przyjęcia absolutorium. Następnie radni przystąpili do podjęcia poszczególnych uchwał.
Jednogłośnie przyjęte zostały uchwały dotyczące udzielenia pomocy finansowej gminie Głowaczów na realizację zadania pod nazwą Zakup nowego średniego samochodu ratowniczo-gaśniczego dla O S P w Głowaczowie, wprowadzenia zmian w uchwale nr siedemnaście łamane przez sto osiem łamane przez dwa tysiące szesnaście Rady Powiatu Kozienickiego z dnia czternastego marca dwa tysiące szesnastego roku w sprawie udzielenia pomocy finansowej gminie Głowaczów na realizację zadania budowa sieci wodociągowej rozdzielczej z przyłączami w miejscowości Działki Brzuskie, zmiany wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Kozienickiego na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dwudziestego ósmego, wprowadzenia zmian w budżecie Powiatu Kozienickiego na dwa tysiące szesnasty rok oraz dotycząca uchwalenia Powiatowego Programu Zapobiegania Przestępczości oraz Ochrony Bezpieczeństwa Obywateli i Porządku Publicznego. Dyskusję radnych wywołała uchwała w sprawie zatwierdzenia rocznego sprawozdania finansowego Samodzielnego Publicznego Zespołu Zakładów Opieki Zdrowotnej w Kozienicach za dwa tysiące piętnasty rok. Pytania radnych dotyczyły zadłużenia oraz kontraktów z N F Z-em, wykonanej termomodernizacji i zakładowej polityki rachunkowości. Ostatecznie uchwała ta została przyjęta przy czterech głosach przeciw i jednym wstrzymującym. Interpelacje i zapytania radnych dotyczyły między innymi arkusza organizacyjnego w szkołach oraz liczby kandydatów do klas pierwszych. Radni pytali także, czy zostały usunięte skutki ostatnich wichur, jak wyglądają remonty dróg i koszenie trawy na poboczach. Pytania dotyczyły również odnowienia oznakowania pionowego i poziomego przy szkołach oraz placach zabaw, a także badania natężenia ruchu na skrzyżowaniu ulic Radomskiej i Lubelskiej oraz przejścia dla pieszych w Brzeźnicy i Zatoki Autobusowej. Poruszona została również kwestia dotycząca programu T V Nasz Powiat. Jak poinformował naczelnik Wydziału Zdrowia, Edukacji i Sportu Janusz Patkowski, wymóg trzydzieści dwa trzydzieści cztery uczniów w klasie dotyczy każdej ze szkół. Jest to bowiem kwestia ustalenia wydatków na szkołę. Natomiast ze względu na trwający nabór do szkół, pełna informacja dotycząca kandydatów dostępna będzie we wrześniu. Dyrektor Zarządu Dróg Powiatowych Marcin Łopuszański poinformował, iż wszystkie skutki burzy, które można było usunąć, zostały usunięte. Część remontów dróg zostało już ukończonych, część ma ukończony projekt, a część jest w fazie przetargu. Koszenie trawy na poboczach trwa i na tę chwilę jest ukończone w dziewięćdziesięciu procentach. Zaś w lipcu rozpocznie się malowanie oznakowania poziomego metodą utwardzoną. Natomiast wspomniane w pytaniu skrzyżowanie leży w gestii Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Dyrektor wyjaśnił ponadto, że w sprawie przejścia w Brzeźnicy nie ma jeszcze odpowiedzi. Zaś w sprawie programu T V Nasz Powiat wypowiedział się wicestarosta Krzysztof Stalmach. W sprawach różnych radny Tadeusz Kowalczyk przyłączył się do podziękowań starosty za poparcie absolutorium, zaś przewodniczący Rady Powiatu poinformował, iż z dniem dwudziestego czwartego czerwca Krystyna Szczęśniak złożyła rezygnację z mandatu radnej. Na retransmisję dwudziestej sesji Rady Powiatu Kozienickiego zapraszamy do weekendowego wydania kroniki w dniach dziewiątego i dziesiątego lipca.
W niedzielę dwudziestego szóstego czerwca wierni mogli uczestniczyć w uroczystości poświęcenia odbudowanej kaplicy w Cudowie. Najpierw przybyłym przypomniana została jej historia, która sięga czasów królewskich. Wzniesiona została bowiem z inicjatywy kozienickiego proboszcza księdza Wojciecha Cięciwy na początku osiemnastego wieku, w miejscu, gdzie według podań w czasie potopu szwedzkiego ukazała się na drzewie Matka Boża z Dzieciątkiem, przepowiadając dla miasta klęski i zniszczenie. Kapliczka stała na terenie zalewowym Wisły, podlegając zniszczeniu, więc została przeniesiona w bardziej dogodne miejsce. Drewniana kaplica o konstrukcji zrębowej, oszalowana na planie prostokąta z dachem dwuspadowym krytym gontem i zwieńczonym sygnaturką, spłonęła w maju dwa tysiące dziewiątego roku. Mszę, której przewodniczył biskup diecezji radomskiej Henryk Tomasik, sprawowali ksiądz kanonik Stanisław Kuśmierczyk, ksiądz kanonik Andrzej Szewczyk, ksiądz kanonik Kazimierz Chojnacki, ksiądz kanonik Władysław Sarwa. O poświęcenie w imieniu wiernych poprosili biskupa przedstawiciele Kozienickiej Rady Rycerzy Kolumba. Biskup dokonał poświęcenia wody, którą następnie pokropił ściany kaplicy, ołtarz, ambonę i tabernakulum. Przekazany został także lekcjonarz. Podczas homilii ksiądz biskup Henryk Tomasik przypomniał, iż Jezus powołał Kościół, ponieważ pragnął, aby wśród wierzących była wspólnota.
Dzisiaj, uczestnicząc w poświęceniu tej kaplicy, uświadamiamy sobie prawdę o tym, czym jest Kościół i uświadamiamy sobie prawdę o naszym miejscu w Kościele. Kościół to tak jak krzyż. Łączy dwa wymiary. Ta linia pionowa przypomina, że prawda i łaska przyszła do człowieka przez Chrystusa. A teraz przez Chrystusa jednoczymy się z Panem Bogiem. Ludzie zjednoczeni z Panem Bogiem są ze sobą zjednoczeni. Kościół to wspólnota wiary.
Podczas mszy odmówiona została także modlitwa poświęcenia, prośba o pomoc w odbudowie kościoła. Wśród obecnych na uroczystej mszy byli Małgorzata Bebelska, burmistrz do spraw społecznych, Andrzej Jung, starosta powiatu kozienickiego, Mariusz Prawda, przewodniczący Rady Miejskiej w Kozienicach, radni, sołtysi, przedstawiciele służb mundurowych i instytucji, mieszkańcy powiatu kozienickiego. Obecni byli również inżynier Kazimierz Górski, autor projektu kaplicy, oraz Marek Figiel, konserwator zabytków. Kaplica w Cudowie została odbudowana dzięki inicjatywie wiernych księdza proboszcza kanonika Kazimierza Chojnackiego i jego współpracowników. Blisko stu strażaków brało udział w ćwiczeniach, które w piątek dwudziestego czwartego czerwca przeprowadzono w lasach w okolicach Brzustowa w gminie Garbatka Letnisko. W akcję gaszenia pożaru lasu zaangażowani byli strażacy z jednostek ochotniczych straży pożarnych z powiatu kozienickiego, zwoleńskiego i radomskiego, łącznie dwadzieścia zastępów. Celem tego rodzaju ćwiczeń jest doskonalenie współpracy pomiędzy jednostkami Państwowej Straży Pożarnej i Ochotniczych Straży Pożarnych.
Główny temat tych ćwiczeń to jest współdziałanie wszystkich służb na terenie Nadleśnictwa podczas pożarów w lasach. My w tych ćwiczeniach skupiamy się przede wszystkim na doskonaleniu sposobu transportowania wody gaśniczej na poszczególne odcinki bojowe. Wykorzystujemy, chcemy wykorzystywać do tego typu działań rozmaity sprzęt. Tak jak tu mamy kład do transportowania sprzętu, węży, tak żeby tym strażakom jak najlepiej pomóc.
Teren, na którym odbywały się ćwiczenia, też nie był przypadkowy.
Nie bez powodu wybraliśmy ten teren, teren okolic miejscowości Brzustów. Jest to teren niełatwy do ćwiczeń, jak również i do, do, do działań. Jest teren, ten teren jest szczególnie oddalony od komendy powiatowej. Znajduje się na pograniczu trzech powiatów, I, ale dzięki temu mogliśmy wykorzystać w tych ćwiczeniach siły i środki z tych właśnie powiatów sąsiednich. Są tu zaangażowane siły i środki z powiatu zwoleńskiego i z powiatu radomskiego w ramach tak zwanych powiatowych plutonów ratowniczych, które mają za zadanie w ramach tak zwanej pomocy sąsiedzkiej reagować wtedy, kiedy dany powiat potrzebuje pomocy w konkretnym zdarzeniu.
Ćwiczenia zostały zorganizowane przez Komendę Powiatową Państwowej Straży Pożarnej w Kozienicach wspólnie z Nadleśnictwem Zwoleń.
Wilgotność ścioły jest taka na takim poziomie, że no, mamy zagrożenie bardzo wysokie. Na razie jeszcze nie wprowadzamy tu zakazu wstępu do lasu, ale przy utrzymujących się w dłuższym okresie czasu takich pogodach prawdopodobnie będzie taka konieczność. Na razie to poprzez sieć obserwacyjną naszą i poprzez tu patrole leśniczych i tej służby terenowej jakoś utrzymujemy ten stan, powiedzmy, takiej gotowości i może trzeba przyznać, że jak na tą pogodę na razie nie mamy dużo pożarów i ta sytuacja nie jest taka aż groźna. No, ona jest groźna w sensie pogodowym, natomiast jeżeli chodzi o ilość pożarów, to no, jest w miarę przyzwoicie. Powiedziałbym nawet, że jest nieźle jak na dzisiejszy dzień i na tą pogodę oczywiście.
Utrzymujące się wysokie temperatury i mała ilość opadów stwarzają dodatkowy problem, którym jest poziom wód w zbiornikach leśnych.
W tym zbiorniku jeszcze miesiąc temu poziom wód był praktycznie, te krowy były pełne. Na dzisiejszy dzień sytuacja jest taka, jak widać. No, musimy się posiłkować jednak z zewnętrznymi źródłami, jeżeli by coś zaistniało. To tak, pożary oczywiście, jeżeli by taki zaistniał, czyli te źródła zewnętrzne w postaci tych hydrantów na, w miejscowościach tu przyległych, no to właściwie mamy je tu sporo. Natomiast przy, w tym pierwszym momencie nasz bojowy wóz, ten z nadleśnictwa, który jest zaopatrzony w wodę i, i ten pierwszy moment, kiedy wykrycie następuje, on też tutaj uczestniczy w takich akcjach. No to mówię, to takie środki, które na dzisiejszy dzień posiadamy. Ale to jest najistotniejszą rzeczą jest jednak wykrycie. Szybkie wykrycie i szybka lokalizacja tego pożaru, no i, i rozpoczęcie akcji.
Działania strażaków zostały także wsparte przez samolot gaśniczy będący na wyposażeniu Lasów Państwowych. Wszyscy uczestnicy ćwiczeń z uwagą obserwowali, jak przystępuje on do gaszenia pożaru. Po zakończeniu ćwiczeń przyszedł czas na podsumowanie. Ich przebieg omówił zastępca komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej Paweł Potucha. Jak powiedział, celem tego rodzaju ćwiczeń jest doskonalenie współpracy pomiędzy jednostkami P S P i O S P oraz leśnikami w myśl powiedzenia: im więcej potu na ćwiczeniach, tym mniej krwi w boju.
W czwartek, trzydziestego czerwca, w sali konferencyjnej Urzędu Miejskiego w Kozienicach odbyła się kolejna narada sołtysów i przewodniczących komitetów osiedlowych. Spotkanie otworzył i poprowadził sekretarz gminy Stanisław Siderski. On też powitał zaproszonych gości, naczelnika Wydziału Bezpieczeństwa Spraw Społecznych i Obywatelskich w starostwie Grzegorza Maciejczyka, Włodzimierza Kowalskiego, występującego w roli przedstawiciela Mazowieckiej Izby Rolniczej oraz przedstawicieli Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Kozienicach. W spotkaniu uczestniczyli także dyrektor Wydziału Infrastruktury w Urzędzie Miejskim Piotr Szafran oraz przedstawiciele policji. Podczas narady powitano też Henryka Jaworskiego, nowego przewodniczącego Komitetu Osiedlowego numer jeden w Kozienicach. Główne tematy narady dotyczyły informacji o realizacji wniosków z zebrań organizowanych na terenie gminy w lutym i marcu tego roku, a także realizacji wniosków sołeckich. Następnie głos zabrał przedstawiciel Zakładu Doskonalenia Zawodowego Robert Górecki, który przedstawił zgromadzonym ofertę placówki, zachęcając do korzystania z kursów realizowanych w najbliższym czasie przez Z D Z. Informacje o pracy i działaniach Mazowieckiej Izby Rolniczej przedstawił z kolei jej przedstawiciel Włodzimierz Kowalski. Mówił między innymi o systemie monitorowania i oceny suszy na terenie gminy oraz o działaniach mających ulepszyć ten system. Zaprosił też zgromadzonych na Dni Ogórka zaplanowane na trzeciego lipca, podkreślając, że jest to nie tylko impreza integrująca lokalną społeczność, ale także promująca regionalne rolnictwo. W wolnych wnioskach proszono między innymi o naprawę słupków wzdłuż ulicy Głowaczowskiej, zniszczonych po kolizji drogowej na skrzyżowaniu ulicy Głowaczowskiej z ulicą Żeromskiego. Rozmawiano o zabezpieczeniu bądź wycince uschniętych drzew. Mówiono też o usunięciu zniszczonego po nawałnicy drzewostanu. Rozmawiano o opiece nad rannymi dzikimi zwierzętami i ptakami, o remoncie śluzy w Ryczywole. Poruszono też między innymi kwestię nowo zainstalowanego, a niedziałającego oświetlenia w Janowie oraz kwestię przejścia dla pieszych wzdłuż wiaduktu w Aleksandrówce.
Zapal iskrę po raz pierwszy pod taką nazwą dwudziestego szóstego czerwca w Wólce Tyrzyńskiej odbył się integracyjny rajd sportowo-turystyczny.
To jest pierwszy rajd motorowerów z czasów P R L u. Pomysł rodzi się z tego, że jest dużo imprez, różnorakich zlotów, rajdów samochodowych, zabytkowych, samochodów i motorów zabytkowych. Natomiast jeszcze nikt nie wpadł na pomysł, żeby wykorzystać motorowery i tylko motorowery.
Jak zauważył inicjator i organizator wydarzenia, na motorowerach wychowało się wiele osób, ucząc się na nich jeździć i naprawiać. Jednak najważniejszy powód zorganizowania tej imprezy był jeszcze inny.
Coraz więcej osób zbiera takie moto-, motorowery, a nie ma się kiedy idzie z kimś spotkać, pogadać, pochwalić się, razem spędzić czas.
Przybyłych na rajd nie zdziwiła jego nazwa.
Jak wszyscy pewnie wiedzą, co mieli z nimi kontakt takim motorowerami, że zawsze był problem właśnie z tą iskrą, dlatego właśnie taki pomysł, że złap iskrę po raz pierwszy.
Na starcie stanęło siedemnastu uczestników, którzy jednocześnie zaprezentowali niecodzienne już dzisiaj maszyny.
Motorynki przede wszystkim, komary, e, Simsony S R dwa, e, Jawki pięćdziesiątki, czyli to, te wszystkie są, o, jeszcze ogarki są, wiem chyba, e, czyli wszystkie, ta cała śmietanka, na której się wychowało nasze społeczeństwo motoryzacyjne.
Trasa rajdu wyniosła trzydzieści pięć kilometrów. Były na niej punkty kontroli przejazdu i punkty próbne, ale próbą okazał się już sam początek, bowiem to na nim była próba rozruchu. Zawodnicy startowali pojedynczo i każdy miał dziesięć sekund na odpalenie motoru. Po upływie wyznaczonego czasu zawodnik mógł motorower odpalać z popychu, ale tracił punkty.
Próby sprawnościowe, e, troszeczkę śmieszne, trochę na czas, e, ze zgadywankami, takie typowo piknikowa impreza.
Dla zwycięzców przewidziane zostały puchary. Gratulujemy pomysłu, dobrej zabawy i czekamy na kolejne edycje. Już po raz czwarty mieszkańcy trzech sołectw Przewozu, Wójtostwa oraz Holendrów Kozienickich mieli okazję spotkać się na festynie rodzinnym. Został on zorganizowany w niedzielę dwudziestego szóstego czerwca na terenie warsztatu terapii zajęciowej w Przewozie.
To jest jakby centralne miejsce po prostu wszystkich sołectw.
Organizatorem jesteśmy trzy, trzech sołtysów, z trzech sołectw, z pięciu wsi. A cel taki, żeby zintegrować tych mieszkańców z pięciu wsi.
Jesteśmy z sobą połączeni niemalże tak terytorialnie, po prostu graniczymy z sobą. No i po prostu nam, mamy jeden wspólny obiekt, w którym zbieramy się, mamy wspólną salę, w której mamy zebrania, szkolenia i po prostu robimy to razem, jesteśmy najbliżej siebie.
Festyn został zorganizowany w ramach Funduszu Sołeckiego.
Po prostu oszczędzamy na, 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 na kosztach, bo mamy jedne wspólne dmuchańce, Jeden wspólny lokal, jeden, jeden wspólny plac.
Cel nadrzędny imprezy z pewnością został osiągnięty, bowiem z każdą godziną przybywało chętnych do zabawy. Wiele atrakcji czekało na najmłodszych. Dla nich zostały przygotowane gry i zabawy z animatorem. Niemałą atrakcją były dmuchane zjeżdżalnie. Dla starszych natomiast na wieczór zaplanowana została zabawa taneczna.
Okres letni powinien cieszyć. Nie cieszy, patrząc na statystyki dotyczące wypadków drogowych ze skutkiem śmiertelnym. Jak się okazuje, tych najwięcej jest na terenie województwa mazowieckiego. Policja ostrzega i apeluje do kierowców o zachowanie rozwagi na drodze i przestrzeganie przepisów.
Największą liczbę wypadków na terenie Polski mamy na terenie mazowieckim. Yy, oczywiście mówimy o wypadkach z, ze skutkiem śmiertelnym, prawda? Yy, dlatego policja prowadzi kampanię, rozpoczęła kampanię pod nazwą Stop Wypadkom, yy, która ma na celu uświadomienie kierowców, yy, jakie zagrożenie wpływa na yy, nieprzestrzeganie przepisów ruchu drogowego.
Policjanci będą stosowali zasadę zero tolerancji, która ma na celu egzekwowanie przepisów, a w przypadku realnego zagrożenia zatrzymywane będą prawa jazdy.
Chodzi o główne przyczyny zdarzeń drogowych, także tak jak prędkość, nieprawidłowe wyprzedzanie, nieustąpienie pierwszeństwa pieszym, prawda?
Policjanci będą też sprawdzać, czy podróżujący korzystają z pasów i czy znajdujące się w pojazdach dzieci podróżują w fotelikach samochodowych. Trzeźwość kierowców też będzie podlegała kontroli. Warto więc wziąć sobie wszystkie przestrogi do serca, bo przecież nie chodzi o nic innego jak o ludzkie życie. Od dwudziestego pierwszego czerwca obowiązuje okresowy zakaz wstępu do lasów znajdujących się na terenie Nadleśnictwa Kozienice, a uszkodzonych przez wiatr. Wszystko dlatego, że siedemnastego czerwca przez teren nadleśnictwa przeszły wichury, które spowodowały katastrofalne szkody w drzewostanach. Szkody te oszacowano wstępnie w rozmiarze około szesnastu tysięcy metrów sześciennych złomów i wywrotów. Jeśli chodzi o teren powiatu kozienickiego, to najbardziej ucierpiało leśnictwo Adamów. W związku z tym, poza zakazem wstępu na te tereny, zamknięto szlak pieszy na odcinku Brzuza-Działki Brzuskie, szlak rowerowy na odcinku Cztery Kopce-Łaszówka oraz trasę do Nordic Walking wzdłuż ulicy Wójcików w Kozienicach. Pamiętajmy, że pobyt w lesie podczas silnego wiatru może stanowić zagrożenie dla życia i zdrowia. Należy też zachować szczególną ostrożność, poruszając się po drogach i szlakach turystycznych. Zwracajmy uwagę na wywrócone, połamane drzewa oraz na zwisające niebezpieczne konary i gałęzie. Lokalizację największych szkód można obejrzeć na mapie zamieszczonej na stronie Nadleśnictwa Kozienice w w w kropka kozienice kropka radom kropka lasy kropka gov kropka p l. Wiatrołomy będą usuwane systematycznie do końca roku.
Wraz z końcem czerwca ukazał się pięćdziesiąty szósty numer magazynu kulturalnego K D K. Przeczytamy w nim wiele artykułów i relacji z wydarzeń, które organizował Kozienicki Dom Kultury, w tym między innymi o trzecim ogólnopolskim turnieju tańca breakdance Kozienice City Breakers, tegorocznej Nocy Świętojańskiej, Dniach Puszczy Kozienickiej, półfinale Miss Polski dwa tysiące szesnaście oraz finale Miss Polski Nastolatek dwa tysiące szesnaście w Kozienicach. Przeczytać można również o spotkaniu ze znanym publicystą i dziennikarzem Szymonem Hołownią w Centrum Kulturalno-Artystycznym oraz o czwartym Mazowieckim Festiwalu Piosenki Obcojęzycznej i spektaklach teatralnych grup działających w K D K, a także o poranku teatralnym o Skrzacie Kasi i Gąsce oraz prezentacji prac twórców z Weny podczas Dni Dęblina. W najnowszym numerze znajdują się również informacje o zakończeniu roku kulturalnego wszystkich zespołów, sekcji i klubów działających w K D K, sukcesie solistek z młodzieżowej estrady piosenki działającej w K D K Małgorzaty Kutyły i Martyny Pajączkowskiej, wizycie wolontariuszy z klubu młodzieżowego wolontariatu Skrzydła w świetlicy środowiskowej Uśmiechnięte Buźki, a także o odbiorze plastikowych nakrętek zbieranych na rzecz chorych dzieci. Wersja papierowa dostępna jest między innymi w Centrum Kulturalno-Artystycznym, a elektroniczna na stronie w w w kropka d k kozienice kropka p l. Zachęcamy do lektury.